Relację sponsoruje Świat Opon i Akumulatorów. Hurt Detal Serwis. Łomża Aleja Legionów sto dwadzieścia A.
A do tego miała dwie córki. Uuu.
Brzydule,
które kochała czule.
I pasierbice,
sierotę,
której w domu najgorszą dawała robotę.
Taką, co to brudzi i smoli.
Bierz się do pracy ostro, śniadanie podaj siostro i rób jak ci mówię.
Zmyj naczynia, czyść obuwie.
A rób tak jak ja ci mówię.
Napal w piecach, wymieć sadzę.
No, śpiesz się, śpiesz się, ja ci dobrze radzę.
No, ruszaj się.
no, Ruszaj się, ruszaj.
Ruszaj się.
Do roboty.
Do roboty.
No ruszaj się, Kopciuszku. Do roboty.
Ty.
Ruszaj, ruszaj się, ruszaj, bo jak nie, to...
Hejże, hejże, płynie woda, woda płynie, płynie, hejże, a ja jestem taka młoda, to się w wodzie, w wodzie przejrzę.
Nanieś mi drew ze dworu, garnki w kuchni wyszoruj.
Ty posprzątaj, bo za ciebie nie sprzątnę. A my, my jesteśmy wątłe.
Niech mi powie, powie woda, czy ja, czy ja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie?
A? Ja bym chyba wszystkie lustra wytłukła, bo wyglądam w nich po prostu jak... Jak? Jak kukła! Nos! Nos perkaty!
Nos perkaty?
Pod nosem puszek! Ja chcę być! Ja chcę być jak... Jak Kopciuszek!
To nieprawda! Nieprawda, nieprawda!
Buziaczek masz słodki.
A ja? A ja?
Dla mnie obie jesteście ślicznotki. Porównać was można Z kwiatuszkiem.
Z czym?
I z takim podsmołuchem Kopciuszkiem.
No.
Kopciuszku!
Kopciuszku!
Do roboty.
Do roboty!
Ja po prostu głowę tracę. Kopciuszku! Wymyślam coraz to nowe prace.
A teraz jeszcze schowaj, mamo, w szafie mydło. Niech wygląda kopciuch jak Niech wybiera, a niech wybiera, niech wybiera.
Nasypie grochu.
Mamo, mamo, i co? Posłuchajmy, co Herold obwieszcza.
Gdyż królewicz jest tak rycerski, że porzucić chce stan kawalerski, ogłaszam więc wszystkim i wszędzie. W pałacu bal się odbędzie!
W pałacu bal się odbędzie!
Niech
Niech żyje bal! Niech żyje bal!
Niech żyje król!
Król!
Niech żyje król!
E, tak. Niech żyje król! Niech żyje król! Niech żyje król! Niech żyje...
Lodziarz.
I bardzo przepraszam.
I król z całego serca swego na komnaty swoje zaprasza <clears throat> wszystkie dziewoje. A którą
Królewicz wybierze?
Mnie?
I którą?
Pokocha szczerze.
Mnie?
I której?
Da pierścień i słowo?
Ta będzie przyszłą królową!
Niech żyje król! Niech żyje król! Niech żyje królewicz młody! Mamo! Mamo! Niech żyje król!
Zapraszamy, zapraszamy już Otwieramy!
Zapraszamy!
Prosimy bardzo.
Wszystko w mieście wykupimy, by wam dodać urody.
Ale ty...
Panie zostaną natychmiast wyproszone z galerii.
Tak nie wolno!
To jest bardzo porządny materiał. Pani wybaczy, jak się pani
Proszę pani, ten towar nie jest za...
No proszę, kolegi, wyjdźmy, chodzimy stąd.
Kobiety nas biją.
Kopciuszku!
Kopciuszku! Kopciuszku!
Kopciuszku!
Kopciuszku! Kopciuszku! Do roboty!
Do roboty!
Do roboty! Kopciuszku, zawiąż mi papiloty.
Kopciuszku! Na księżasie jest plama na atłasie.
Ojej! Kopciuszku! Kopciuszku, przynieś mi moje pończoszki. Daj mi chusteczkę w groszki. Kopciuszku!
Smutne jest życie Kopciuszka. Czyż ja nie mam serduszka? Słyszę, słyszę jego pukanie.
To ja pukam, kochanie. Jestem waszą sąsiadką, lecz bywam tu bardzo rzadko, więc nie widziałaś mnie jeszcze. Nie masz matki, masz złą macochę. Chcę spełnić marzenia twoje. Pożyczę ci moje stroje, złoty pierścień i złoty szal, pantofelki z atłasu. Pojedziesz do króla na bal.
Ach bal, ach bal, ach bal, ach szepty, śmieszki, żarciki, błyszczą szklane świeczniki, płoną świeczek płomyki. Ach bal, ach bal, ach bal, ach szepty, śmieszki, żarciki.
Każdy przybyły gość ma przejść przed książęcym obliczem. Każda zaś z młodych dziewoi ma skłonić się jak przystoi.
Jak przystoi?
Do kogo książę wyciągnie dłoń, niech ta dziewoja się zbliży doń.
Zbliży do
I niechaj w krótkim słowie o sobie mu opowie.
Aha, ale w krótkim słowie.
Proszę więc, jego książęca mość nadchodzi.
Jaki młody! No to będzie mój, mój! To będzie mój! Jaki młody! Jaki piękny!
Prezentacja. Panna Aniela ze Srebrnego Strumyka. Szlachcianka Fryderyka. Panna Anna, córka Złotnika.
To ja, to ja!
Panna Jola spod Mądralina.
Aha.
Córka wdowy, panna Katarzyna.
A to kto?
O, mama, to kto?
O, przypatrzcie się tylko jej włosom.
Jaka piękna, jaka dama, zupełnie nieznajoma.
No właśnie, zupełnie do siebie nie podobna.
Drodzy państwo, tak nie wolno.
Oczom! Dlaczego?
Dobry wieczór.
Tyle wdzięku.
Może przeszkadzam?
Oczywiście.
I czaru.
Przyjechałam na bal.
Co za tupetu.
Panienko, jesteś cudem.
Cudem.
I niebios czarem. Choćbyś była sierotą biedną, z tobą tańczyć chcę. Z tobą jedną.
Królewiczu, to tylko złudzenie.
<laughs> Nie złudzenie, lecz olśnienie. Uczuć mych już nie odmienię. Za twe serce dziewczęce wszystko dam i poświęcę. Ciebie mieć pragnę za żonę. Na twe skronie włożę koronę.
Królewiczu, to piękny zaszczyt. Każda panna się na to połaszczy. Ale ja muszę wracać do miasta. Już północ bije dwunasta. Nie mam chwili do stracenia.
Królewiczu, do widzenia. Wypuść mą dłoń z twej dłoni.
Zaczekaj! Zaczekaj! Nie uciekaj! Pantofelek zgubiłem. Na schodach.
Straż Królewska poszukiwać ma wszędzie, a gdy znajdzie się właścicielka tego oto pantofelka, w asyście dam i nie dam, dam i nie dam, to znaczy dam w sensie kobiet, dam. W asyście dam i rycerzy, do pałacu sprowadzić ją należy.
Moja córeczka. Tak. Kasieńka. Kasieńka.
A,
No Kasiu. Postaraj się.
O,
Za mały, za mały.
Za mały, bo... Panie kolego, a to kto?
Płoną świeczek, płoną
A, to? E, to domowa służka.
Nosi miano Kopciuszka.
Kopciuszka.
Powiedz, miła panienko, czy masz stópkę maleńką?
Czy to służka, czy szlachcianka bez skazy?
Musi wypełniać książęce rozkazy.
Ale panowie, ja sierota, gdzie do mnie pantofelek?
Gdzie do niej pantofelek?
Nie mogę ci wierzyć. Pantofelek musisz przymierzyć.
No, Kopciuszku, śmiało.
Mamusia pozwala.
Próbuj, próbuj.
Mamusia pozwala. No, no, próbuj, no. Mamo, ja tego nie przeżyję.
Mamo, ja się chyba zabiję. Ja się chyba zabiję.
Świat się kończy, daję słowo. Nasz Kopciuszek zostanie królową.
Pani już dziękujemy. Dziękujemy.
Relację sponsoruje Świat Opon i Akumulatorów. Hurt Detal Service. Łomża Aleja Legionów sto dwadzieścia A.